Siema, z tej strony Tritsus, my jesteśmy T-Skład i w dzisiejszym odcinku będziemy grać w najbardziej obrzydliwego beer ponga, jaki kiedykolwiek zobaczycie. Mamy tutaj produkty od oleju przez spirytus, aż po najostrzejszy sos z papryczki Carolina Reaper, więc będzie to naprawdę bardzo mocny challenge. Będziemy konkurować ze sobą jako dwie drużyny. Jeżeli wrzucimy przeciwnej drużynie nuggetsa do sosu, to ta drużyna musi to zjeść.
To będzie obrzydliwe, prawda?
Będzie bardzo.
No, jak widzisz, stary, no zobacz.
Nie ma nic dobrego w tym w ogóle!
Ani jednej rzeczy. Znaczy, może być coś dobrego, ale jeszcze tego nie wiemy, nie?
Maślaki są! Leśne skarby.
Ej, na przykład taki sosik klonowy, stary.
Chociaż
O, ej, jest sosik klonowy, to dobrze. Czy macie jakąś taką rzecz, której byście bardzo nie chcieli na przykład?
Wszystko poza sosem klonowym.
Spirytus. To są
Małże! Małże wędzone! Ja nie chcę małży.
Panowie, więc podzielimy się na drużyny przez papier, kamień, nożyce, przegrani z przegranymi, wygrani z wygranymi.
Podwójnie przegrać jeszcze, wyobraź sobie. 3, 4.
3, 4, 3, 4, 3, 4.
3, 4.
O!
O!
Nie, no my jesteśmy razem, oni przegrali.
A, tak.
Ej, kurczę, no! Zipek, ja wiem, że ty umiesz grać. Mam przeczucie, że ty umiesz.
Nie, ja wiem, że Łukasz potrafi grać.
A to nie jest... Stary, to my umiemy, my umiemy.
Więc ja z Maćkiem kontra Zipek oraz Jack.
Nieraz się grało w beer ponga.
Będzie mocno.
Wygramy z wami, wy cioty.
Tak, chciałbyś.
Kubki są już przygotowane i wyglądają naprawdę, nazwijmy to, że ciekawie.
Nie, co to jest? Co to...
Co to jest, stary? To są małże.
To są małże, tak.
I to się ruszyło przed chwilą. Mówię wam serio.
Ja mam zaczynać.
Ale no nie, musimy wylosować.
Dobra, kolejność, panowie.
Papier kamień, stary. Ja kontra ty.
Proszę, walczcie.
3, 4, 3, 4, 3, 4.
Przegrałeś.
No i to jest mój zawodnik! To jest!
Let's go!
Rozgrzewaj się, skurczybyku, dawaj, bierz go!
Dawaj, niszczymy go! Let's go! Dobra, a zaraz, a kto będzie jadł, jak trafię?
Bierz go, bij!
Ja mogę iść pierwszy.
No to dowal tak, żeby się zasmucił.
Yeah. Lepiej się ocen tutaj chlapnie.
Nie trafi, nie trafi, patrz. To jest Zipek.
O, ale próba, dobra próba.
Ej, jak słabo, żeby nie trafił.
Dobra próba. Tak? Słabo? To zobacz, co tu się stanie.
Co jest gorsze, jedzenie tych sosów czy jedzenie tych nuggetsów z ziemi, panowie?
Ja myślę, że akurat było tutaj ładnie odkurzone, więc nic się nie
Czyli wy musicie zjeść go teraz.
A, i zasada jest taka, że nie rzucamy zza stołu, tylko sprzed
stanie.
Tak.
stołu.
Tak.
No, więc...
O kurde, to są takie lekkie! Co ty gadasz?
Tak, są lekkie.
Ja się śmieję, a nie wiem, co się dzieje, kurde.
Ten to dorzuci tutaj. Widzę.
Co jest?
No!
Dawaj mnie to!
Co jest?
I Maciek, uwaga! Ej, ej!
Maciek, gdzie? Gdzie?
Za stołu.
Linia, tu. Max, ręka tutaj.
No.
Kumasz? Kumasz? Co
No.
Nie wierzę, nie
nie, że rzucasz
Ale w
wierzę.
normalnie?
drugich rzucimy.
Tak.
Tak, wszyscy trafimy, więc Ernest, będziesz jadł w tej rundzie.
To było straszne, panowie.
Ja nie chcę się.
Jest! Mój człowiek!
Co jesz?
Najostrzejszy sos Carolina Reaper i to patrzcie ile!
Karolina Paper.
Dobrze, ale mnie obrzydziło, że on ma to zrobić.
Ej, ale mam z tą w ogóle jakiś teaming w tej Ej, widzieliście?
Tak, bardzo dobrze.
Dym poleciał mu normalnie.
No.
W sensie, naprawdę poleciał.
Tak?
No.
Ernest, było ci ostro, zanim ostrego sosu zjadłeś. O kurde, o jeju.
Będę mężczyzną, panowie.
Na kiblu będzie
Nie będziesz płakał.
Nie, będziesz żygą, a nie będziesz
leczyć.
Będę mężczyzną, nie wyciągniecie ze mnie tej reakcji, nie okażę
mężczyzną.
Czyli teraz ja?
słabości.
Nie, teraz ty będziesz jadł.
Teraz będę ja, ale Zipek, dobrze to zacząłeś, bo taką presję zbudowałeś na mnie, że...
<laughs>
Jak sobie stanę tutaj, żebyś nie przerzucił.
Co?
Git, git!
Co?
Git!
Nie ruszy.
Czemu? Możesz łapać normalnie.
Nie, no bo ja nie chcę ziemi tego jeść.
A nic się nie stanie, spokojnie, to
Aaaa!
No i tak będę jeść.
było sprzątane.
Kurde, Zipek, ja liczę, taką impresję nałożyłeś, że dobrze rzucam.
Chłopaki, jeden...
O nie!
O, co to?
O! Zipek, ty trafiłeś i ja to wypijam, ja to biorę.
Nie, jak to?
Chyba że jest dobre.
Co to jest?
Co to jest?
Nie mam pojęcia, czy to jest olej?
Tak.
Ej, zabierzcie swój kubek, bo zatrafiliśmy.
No.
Co jest?
Jak to zabrać już?
Tam masz!
Pali? Ej, ja nie wiem, co to jest,
Nie no,
Chyba
szczerze mówiąc.
zostawiamy.
olej, olej.
Dobra, zabieramy.
Zbieramy?
Tak, zabieramy jak trafiliśmy, bo gramy kto pierwszy, nie?
Aha.
Nie mam pojęcia, co to jest, weź mi powiedz, czy to jest sos olej czy klonowy?
Olej, chyba, olej, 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 olej. Ale tłuste, co?
Dawaj, całe!
Kurde.
Olej!
No. Za to, że trafiłeś, chciałem to zjeść, ale myślę, że są... Nie ma gorszych.
Ale to jest olej do smażenia, chłopaki, tego nie powinno się jeść normalnie.
Nie, to jest w maku wzięliśmy po frytkach.
Aha, no pewno.
<laughs> Ale nie, nie, nie.
Stare frytury.
Ja bym swojej...
Tylko 10 razy użyty. Ej, tak?
Teraz to ty rzucasz.
Okazało się, że ten, który ma mniej siły, trafia lepiej.
O, czy to jest sos sojowy?
O!
O, fuck.
Ej, chłopaki!
Obrzydliwe.
Łukasz mi coś powiedział. No powiedz to wszystkim.
Ręka przed stołem. Niestety mi się wydaje, że Zipek mocno nałożył rękę na stół.
Rzuciłem ręką przed stołem.
No, jak chciałem być tak Zipkowi powiedziałem na ucho. Zdawało mi się, że nałożyłeś mocno, że gdzieś tu było.
Dobra, jem to!
Ale jedz już, jedz już. W następnej rundzie możecie też raz wykorzystać, że rękę wsadzacie nad stół. Żeby było fair.
Ej, jakie
Przepraszam.
Ale strzał jaki!
dobre!
No człowieku!
Ej, w sosie sojowym jest przepyszne!
Możecie nad stołu trzymać rękę, okej.
Ja, bo zipku jestem ja.
Ta jedna runda.
Kurde, to jest ciężkie jakieś.
Nic im to nie da, patrz. O Jezu, przepraszam, ale czkawki dostałem.
Nie! Żebym ja nie dostał za to.
Ja nie wiem, jak się tym rzuca.
Łukasz, trzeba honorowo z nimi wygrać, przecież i tak ich rozwalimy, daj spokój.
Dawaj.
Stało się!
Aaaa!
Co jest?
Mamy drugą! <laughs> O Jezu, ale piątki!
O, fuck! Małże!
O nie, może.
Ale jedna to za mało według mnie, to jest za mało, z dwie chłopaki, żeby było fair,
Ale...
O nie.
tam jest cały kubek.
A to są skórki, czy co?
Małża.
Całe małże. O kurde.
No kurde.
O!
Ernest, czy ty będziesz komuś chuchał wieczorem jeszcze? Coś, tak?
Pewnie swojej dziewczynie.
Ej, masz kwiat, nie?
Tak.
Tak, tak, tak. Nie, całą rundę ty jesz cały czas bez przerwy! Ale masz rację, bo dwa razy zjadłeś, a Maciek raz.
No nie.
O!
O, ale rzut!
Co to jest? Ocet?
Nie mów, że ocet, proszę, wyciągam szybko.
Bliżej to spirytus.
Czy to spiryt?
Nie.
O!
Spirytus, spirytus.
Nie, ocet!
Ocet, git, chłopaki, tak.
To ty? Teraz, a nie ja?
Dobra, zamoczone tak, że kapie. Mm. Jest git, serio.
No to jeszcze popiję zaraz. O!
Nie! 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 Nie!
O jest, zżygam się.
Nie! Dobra, patrzcie na to!
Co? O!
To jest ciężkie.
Nad stołem.
Gdzie? No to nie, stop,
Jest!
Nie, nie liczę się.
było, bezczelnie wyciągaj jeszcze raz.
Kurde. Serio?
Damy ci powtórkę rzutu, Ernest, ale żeby się nie powtórzyło już.
Stałem tu. Dobra.
Ale to jest z sosem już jakimś.
Wyrzucaj.
Dzień dobry!
<laughs> No nie wiem, kurczę, Zipek zjadł.
Co, po co mi to dałeś?
Macie punkt, chłopaki, Zipek to zjadł.
No weź się.
Macie.
No dobra, dziękuję. Już poprawię swoje zachowanie, obiecuję.
<laughs> Jasne.
Dzień dobry.
Może nikt nie zauważy. Ej, bo ciężko, ja naprawdę myślałem, że rzucam zza stołu wtedy.
O!
Ej, pomyślcie sobie, jak będzie ciężko, jak ten kubek trochę już zużyjemy.
Oj, to jest Ej, czemu rzucałeś? Nie, ale rzuciłeś tak, stary.
Trzymam łokieć, żeby...
Tak, ale rzuciłeś blisko stołu znowu.
Ale linia łokcia poza stołem
Nie, nie, Łokieć trzymam, żeby nie przekroczyć i rzucam tak, żeby nie być bezczelny.
Tak.
Bo
O tak.
Dobra.
Ernest to rzucił tak.
Tak możesz.
Wiesz, że na pół stołu włazisz. Trzymaj łokieć na linii i możesz...
Ja tak, to mi ojciec też.
Gramy, panowie, spokojnie, nie denerwujcie się.
O,
O!
To jest najbardziej obrzydliwy odcinek, jaki był chyba.
jeszcze. Tak, chciałbym.
Nie!
O!
Ja! O, będę łapał.
O, nice. To jest fair.
Jest! <laughs> To chyba spiryt!
Spirytus, a teraz co? Teraz ty! Ty!
Ty!
Ja zjadłem dżem dobry!
Tak. Spiritu Sante.
Ale to nie zabraliśmy.
Ziemi zjadł. Chłopaki, nie.
To ma 95% czystego szczęścia.
Ale szczypie mnie ręka, uuu.
Ale mnie szczypie ręka!
Tak, jakieś rany małe są.
Stary, bo ty masz ranę ogółem na ręce.
Mikrorany.
Stary, ja myślę...
Chłopaki tak odkażają was, jak pielęgniarki przed zastrzykiem. To nie jest żart.
Ej, Łukasz, bo wszystko co dobre spada.
Ej, czekaj, Łukasz, ja bym wycisnął go.
Dawaj, pij!
Może jakąś popitę?
Jedz to!
To jest w ogóle bezpieczne?
I popij tym spirytusem jeszcze.
O nie! Ej, ja nie wiem, czy... Weźcie coś do picia, do picia, do picia, do picia!
O!
Stary!
Spiryt, spiryt.
Chłopaki, to naprawdę może być niebezpieczne ogółem, więc lepiej, żeby to wypił.
Tak, no tak, niech on to...
Bo to jest spirytus.
To jest stary...
Spirytusante?
Uuu, z popitą siada.
Ale Łukasz, jak ty teraz do domu wrócisz?
O, rowerem.
Ja już wrzuciłem to, co najbardziej chciałem, więc jestem bardzo zadowolony z tej gry.
A kto teraz?
Cieszy mnie to. Teraz ty rzucasz.
Teraz ty.
Zipek, błagam cię, zrób im coś najgorszego.
Ej, nie, jak to możliwe?
A jak jest w punktacji?
Bo wyrzuciliście, ja jadłem.
Nie, Zipek rzuca pierwszy, ja jestem po Zipku. Zawsze. Czyli teraz jest Łukasz.
Ale ja jadłem.
A, to ty rzucaj.
Ale ty jadłeś wszystko jedno, bo jecie na zmianę.
Mi się zdaje, że ja rzucałem przed chwilą. Dobra, w takim razie...
Ej, przegrywamy.
Już nie. O!
Między poślady, stary!
Zobacz!
Stary...
Wychodzi stary.
Pa teraz.
Chłopaki, musicie zjeść taśmę. Łap nuggetsa.
O!
O kurde, syrop klonowy, Zipek.
Co to jest? Ale zazdro.
Ej, to będzie dobre.
Ej, w sumie dobre, no.
I widać, że ktoś tu grał więcej w beer
O nie!
Pokaż.
To jest syrop klonowy?
ponga, więcej niż...
Chyba.
Zipek, mogę to zjeść, jeżeli będę mógł kiedykolwiek cię poprosić o to, żeby ty coś zjadł za mnie.
Jak whisky. Nie, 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 zjedz to i nie pytaj nawet. Powinno być dobre.
To jest dobre na pewno.
Jak?
Mmm.
Tak?
No, mówiłem?
Mogę mu dać kawałeczek?
No.
A czemu to śmierdzi jak whisky?
Bo on już nie będzie mógł zjeść, a wy jeszcze będziecie mieli przed sobą, bo już jak już będziecie przegrywać.
No.
Ej, to jest zupełnie inne, to nie jest jak nugget zwykły już.
Aha.
Aha, dobrze.
A pokaż, bo to w ogóle pachnie jak whisky.
Jak pankejki, cholera, to smakuje.
Nie pij alkoholu. Takie pędzona beczka.
Znawca przemówił!
Jezu.
Dobra, Zipek, musimy zrobić jakąś taktykę, dlatego...
Odbijamy się.
Mhm.
No nie!
Od stołu chyba, od stołu!
Ale mamy tego samego pecha.
Ej, oni przegrają z nami, dawaj.
Przegrają na bank, no.
Czekaj, my wychillujmy sobie na spokojnie.
A, możecie.
Patrz.
Kurde.
O, co wy tam macie? O tu.
Nic. <laughs>
O fuck.
Że trzyma zasady, to mnie cieszy właśnie.
Ale teraz...
A.
Nie, dobra.
Złapane!
No, masz dwa rzuty.
Co?
Dawaj też.
O no, było! Było! Było!
Chłopaki!
Było!
Nie.
Było!
Jak to mówią na deskorolce?
Tak, powtórka, powtórka.
Panowie, ale to wpadło to było zatopione w całości.
Stary, to było tak dobre jak pędzona beczka, więc jeszcze raz, jeszcze raz.
Zatopione w całości to nazywasz?
Powiedzmy sobie szczerze, to nie było przyklejone po prostu.
Zjedz, zjedz, mamy punkt, tak, zjedz, zjedz, zjedz.
Ja też dżem dobry zjadłem.
Zipek dobrze rzucił. To jest dżem?
On zjadł to spod
To
To jest sok,
buta.
koncentrat.
koncentrat pomidorowy.
A. I co? Jak smakuje?
Jak spaghetti?
Czuję się bardzo skupiony.
A.
Panowie, kto teraz?
<laughs> Ty trafiłeś, czyli teraz chłopaki Ernest.
Teraz ja czy ty? A, tak, Ernest. Rzucasz.
Teraz ty. Maciek rzucał wcześniej i przewalił przez cały stół.
A, no.
Ej, Łukasz, ale tu od ciebie wali wodą. Co jest?
A.
Dzień jak co dzień. Kurde!
Dziwne, że dopiero poczuliście po tylu godzinach. A ty nad czym się tam modlisz? Odejdź, bo trafię. Ja nie wiem, ja nie mam wyczucia do tego, chłopaki. Ja chcę alkohol na tym stole. Ale ciężej się zrobi od tego czasu, co?
Testuję nową technikę, którą na bank się nie da trafić.
O, nie była głupia wcale.
Dobra, będę tak rzucał. Robił.
Ej, zapomniałem, że jednak nie mamy za dużo nuggetsów.
O kurde, nie mamy.
O kurde! To 3 metry od stołu jeszcze.
No.
Nie no.
Patrz.
O!
Ej! Nie no, widać gdzie uderzyłeś, no.
Było to samo.
Dobra, tam pan.
Tak.
To już nie ma! Ale ostry sos.
Ej, czemu oni mają łatwiej jakoś w ułożeniu?
No bo tak trafialiście.
No nie wiem, bo tak rzucaliśmy.
Mordo, trzeba było lepiej trafiać.
No.
Lepiej trafialiśmy.
Nie, no kurde, jak to jest możliwe w ogóle?
Trzymaj.
Dobra, jest za słabo przymocowane i tu by było tym razem.
No to by było na pewno.
Tak, tu by było. No.
Ten to odleciał kompletnie, no.
Poniewierany nuggets.
Tak, dobra. Co, teraz ja pewnie.
A co to jest?
A co to jest?
O kurde.
Czy to jest ostry...
Skorpion!
Ale to chyba mocniej... Ty miałeś mocniej, czy nie?
Nie, skorpion jest mocniejszy nawet niż Carolina Reaper. Nie wiem, jak to możliwe.
Uuu, od razu.
No, no, sieka.
Gramy od razu. Oj.
Oj, trafiłeś chyba, wiesz?
Dobra, rób, uznajmy, że było, no bo kurna.
Ja, no tak, bądźmy fair po prostu.
Wpadło to wpadło.
Czy to jest chrzan?
Wiecie, co powinniśmy zrobić? Powinniśmy przykręcić to wszystko gwoździem.
Patrzcie, wezmę tyle chrzanu.
A, no.
Wezmę tyle chrzanu, żeby było fair.
To się trzymało, nie?
No.
Jakby gwoździem się walnęło.
Tylko już powinien wpaść klan i przeciąć drugi stół, bo jest
Tak. Oj.
O, chyba było gdzieś.
Jak się poturlał!
Pieczecie jeszcze tamten sos?
Nie.
A jak chodzi.
No nie no.
Co za nowość.
No, a trzeba bardziej od dołu rzucać, żeby to...
No już chyba tak.
O! Jest większa celność!
To ja jem chyba.
Ale to mocne.
Ty? Proszę.
A nie, ja jadłem z chrzanem, ty teraz.
Ale ostry sos klonowy.
O no, masz jakie ostatnie?
Ej, ostre, ostre, cały czas.
O, no to musimy odjąć.
Co, dobra?
Mnio.
Ej, oni nas doganiają!
Trzymaj to. Ten
No trzyma.
Ej, chłopaki!
kubek, ten.
To jest jak taka pędzona beczka.
Ja pierdzielę.
Ja.
Co jest, panowie? Co to było? Ty widziałeś to? <laughs> Ej, ja się śmieję, a co ja zrobię? Cześć.
No bo chcę rzucić w tą kolumnę.
O!
Ale było blisko.
Dzięki za efekty dźwiękowe.
Mega blisko.
Ta technika działa. O.
Kurde. Ej, ja za każdym razem to trafiam.
Dobra, Zipek. Nie, trzeba się skupić bardziej. Trzeba się...
Tak.
Patrz co ten robi. Gwiazdka shurikena.
Tak, no.
Oho!
Jest! Idealne!
Grzybki!
Co teraz?
Chyba.
A tak wyśmiał moje poprzednie
Ja czy ty?
A co to jest?
przyłożenie.
Ja jadłem ostry sos.
To jest dżem.
Dżem! Miam, więcej daj!
Przecież już jedliście dżem.
Nie.
Nie jadł dżem.
No to jest dżem, już jedliśmy dżem.
No właśnie, i co wy robicie?
No i co? No i co? Dwa z dżemem macie, tak?
Co mówi komitet?
Tu jest dżem też.
Jest. Jakiś debil dał dwa dżemy. Przepraszam bardzo, debil dał dwa dżemy z tamtej drużyny.
Gdzie jest organizator?
Kto dawał dżemy?
Ja nie.
To nie jest dżem, zacznijmy od tego.
To nie jest dżem? A co to jest?
To nie jest dżem.
Pokaż.
Okej, wiem, to był syrop truskawkowy.
Aaaa, wszystko wyjaśniło,
Ale odjebałem.
Kurwa, jaki debil!
debil. No debil, no widzicie, debil, no co tu powiedzieć więcej.
No ten idiota, bo nie wie, co robi.
Smacznego, Zipku, smacznego.
A to musi być dobre.
Ale czemu to jest ostre?
Dlatego, że wpieprzyłeś to w sos ostry, stary.
No, tak chciałem.
Ale to wszystko się robi chore już coraz bardziej. Nadrobimy to zaraz. Pomszczę cię.
A skąd weźmiecie kurczaki?
Właśnie, już się kończą.
Nadrobić.
Tak jak wy się kończycie.
Aaaa! Dobra, panowie, to nie jest śmieszne po prostu. W tym momencie kończy się nasza zabawa.
Ty nie jest śmieszny.
Znaczy, no nie skończy się, bo jeszcze jest dużo kubków.
No tak, ale...
Ty nie jesteś śmieszny.
Tak? To zobacz jak.
O! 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 O!
Dobrze, że jest z kolei Maćka. Co to jest?
O!
Tak jest zabawny.
Olej.
No, no tłuściochu dawaj.
O, pyszny olej.
Za mało tłuste są te nuggetsy.
<laughs> Ale to musi być okropnie tłuste.
Smacznego, Maciu.
Tłuste, tłuste, tłuste.
Dobra, niszczymy ich.
Dobry jest, patrz.
Jak coś się stanie, to daję każdemu po stówie.
Ej, to się odbiło.
Patrz, jak on to spieprzy.
No nie.
Aj, ale to jest i tak tak blisko, że było.
Ale było precyzyjnie.
Zacznij dobrego.
Ej, patrz jak fajnie oni rzucili, patrz jak mamy, wiesz, jakie dziury.
No.
Co wy macie tam w tym drugim?
Który? Tym?
Nie, w tym co trafię.
Tym? A. O!
Nie trafiłeś.
Spirytus!
Znaczy, według mnie było i się przewrócił kubek, tak na bezczelnie.
Ale nieważne no.
Znaczy, czy było, stary?
A.
Walnęło centralnie tutaj, nie?
Tak.
Ale gdyby było przymocowane?
O, by wpadło.
To i tak by nie wpadło
Wpadłoby.
Dobra, sędzia mówi, żeby wpadł.
według mnie.
No.
No.
A, no dobra.
Dobra.
Wytrzyjcie, co tam zostało i...
Ja chłopaki nie, ja nie mam tak, że nie trafiam teraz.
Ale oni mają strasznie mało spirytusu.
No mamy farta, stary.
Ja trafiam.
A, tu nic nie ma.
Mamy farta.
Ja bym to oblał jeszcze.
Nie no, nie.
Chociaż, ale tu jest tak mało, że stary, że naprawdę nic się nie stanie.
I bardzo dobrze.
To wystarczy, stary, bo ogólnie nie przeżyjesz tego do końca.
O, man.
Ale krzycz.
Ej, znajdź lepiej popitę jakąś.
Popite, no. To przygotuj mu, Maciek, lepiej, bo jest...
Czy to melanż?
Jest czystsza niż była kiedykolwiek.
Wiecie co, lepiej chyba tak położę, w razie czego.
I co?
Awaryjny papier.
Wali jak u medyka jakiegoś. Okropne są. Możeś podpalić oddech.
Jak mocz żula, co nie?
Stary, ocet, nie wiem.
Co?
Ciekawe, czy jest...
Nie wiem, co ty piłeś, Maciek, ale my tego nie piliśmy na pewno.
W ogóle tak swoją drogą wygrywamy jednym punktem.
No wymemklali.
Karolinę paper rzucę.
O kur...
Ale
Ale to było takie, że ja wiedziałem.
Instant karma.
Ta, twoje.
<laughs> Cały czas to samo walisz z tego, co widzę.
Instant karma.
O nie!
O, myślałem, że będzie instant karma.
Ej chłopaki, no trzy pod rząd. Nie jest to możliwe, co nie?
Jest. Robisz to.
Jest to możliwe?
Trzy pod rząd, dawaj.
nie, nie jest to możliwe.
Zaczaruję
Jest, jest.
Nie, nie jest.
te kubki, nie rzuci.
Nie. Nie jest.
O! Gdyby ten nuggets nie był tak wielki, to ja bym trafił.
Żrysz to teraz.
O kurde.
Było.
<laughs> Było, no było.
Kto teraz, ja czy ty?
Pięknie trafione, Zipek, teraz ty. Ja jadłem jeden.
Nie, ja jadłem.
Kurde, mol, no, jest najlepsze.
O! To jest ostre?
No Zipek se truskawki zjadł.
No.
Tak, to jest cały ostry.
Mogę zjeść za ciebie.
Nie no, musi być fair.
Nie no, serio.
<laughs> Nie no, damy radę.
Daj, ale ty już jadłeś ostre, a jeszcze nie. Nie najostre.
Nie, to jest ten kwaśny, jest git.
Jest ostry.
A.
Teraz Jeepek.
No jak to?
Ten jak mi się odbił.
No nie, ja się nie zgadzam.
Dawaj, niszczysz ich teraz.
Czekajcie. Zacznijcie grać, a nie kończycie.
Dobrze!
O!
Ja!
Ja!
Czy to jest po raz czwarty
Podwójny!
Ej.
syrop?
Musicie dwa napierdzielać.
Ej, ja bym się chyba zgodził nawet na to, żeby zjeść dwa na raz.
Podwójny!
A co jest w tym?
Stary, tak szczerze
Bo tutaj jest za dużo nalane.
Koncentrat.
mówiąc, ja się na to zgadzam.
Nie, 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 Zipek, ej, udupiasz nas, Zipek, nie możesz.
Stary, trudno, trudno.
No.
Grzybka sobie nałóż.
Ale nie trafili w dwa na raz.
To jest fair, stary.
Trafiliśmy dwa na raz.
Nie jest fair! Nie można w dwa na raz trafić, nigdy nie można w dwa na raz trafić.
Ale był tam!
Jak można jednym nuggetsem dwa kubki
Zwiedził!
Dobrze,
na raz?
Sorry, tak.
sędzia zezwala na to, co się tutaj dzieje.
Zipek, dzięki wielkie, że dzięki tobie i my się staramy. Patrz, co zrobiłeś teraz. Kurde, Zipek, nie wiem, czy to jest dobra decyzja. O kurde.
Ej, chłopaki, ktoś ma wszy na hali.
To był za dobry rzut po prostu, powiedzmy sobie szczerze.
Swędzi mi łeb.
A co to jest za
Czasem tak jest w życiu.
Nie no, żartuję.
sos?
Koncentrat.
No fu.
To będzie jakieś takie... No.
<laughs>
Oj.
Ocet.
Dobra, idę stąd.
To nie jest
To jest dżem truskawkowy, nie?
Jakie to jest k***a ostre.
Nie, koncentrat.
O, to jest Carolina Reaper przecież! To jest Carolina Reaper!
A! To jest Carolina Reaper.
Ja pierniczę!
Ja myślałem, że koncentrat pomidorowy. Idę stąd.
O nie, stary, 5 minut z głowy masz teraz.
Pocieszymy was, widzowie, nie mamy ani mleka, ani śmietany, ani jogurtu, ani picia, ani wody, można z kranu umrzesz. A my rzucamy, chłopaki.
Jak mi gorąco!
Kto teraz?
Ty.
Ej, dwa nuggetsy zostały. Zipek.
Dawaj, teraz potrójny musisz zrobić.
A, i patrz teraz, będziesz to żarł.
Teraz?
Lecimy z wami!
Teraz ty.
O fuck.
Lecimy z wami!
Oj, oj, oj.
Oj, się patrzę, to aż mi jest ostro.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Ostre?
A!
Ej, trzy osoby umierają od ostrości.
Nie ma nic!
To jest najśmieszniejszy odcinek.
Rzucajcie. To jest ostatni nuggets, mamy tylko 5 kubeczków, wy macie 7. Ten, kto trafi, żremy wszystkie.
Ale to jest ostre!
Możesz oddać to Vancouverem.
O, Ernest, chyba oni będą zastąpieni przez nas.
Żryj to.
O matko.
Czy on pije sos?
To jest biedny człowiek.
YouTube go zniszczył, chłopaki, niestety.
Rzucam za Zipka jednak.
I jest za zipka też. To już ten papier tam leży.
Leje mi się wszędzie, kurde.
Czas na zemstę.
O!
<laughs> Ja już to jadłem,
Oj!
Patrzcie, z końca hali.
No gdzie ty zabić mnie chcesz nuggetsem, czy co do cholery? Ale to jest mokre. Kto? Co to jest?
Nie wiem, on już jest obrzydliwy, ja bym go już nie jadł, szczerze mówiąc.
Uuu. A tam jedźcie to.
Nie. O fu!
Jemy. No mówię ci, coś się stało.
<laughs> Chłopaki, on mnie już obrzydza, ja tego nie jem.
Jest! Nie wyrzuciliście sosu, jecie drugi raz. Chłopaki, jest remis oficjalnie. Uwaga, powiem to na kamerze. Nie wycofali tego kubka, przepraszam za syf. To oznacza, że gdybym trafił, jest na koniec gry remis. Nie wyrzuciliście kubka.
No dobra, remis brzmi fair.
Proszę uprzejmie. Trzymaj, gdzie w tym jesz?
Teraz Ernesta kolej.
No moja kolej. Chłopaki, bardzo nie chcę tego jeść, on jest cały mokry.
Remi! Ale zajebiście!
Remis. Stary, myślałem, że będzie gorzej, jest git, naprawdę.
A to możesz zrobić deala z chłopakami, możesz...
Powiem szczerze, Łukasz uratował wszystko.
Ernest nie chce jeść tego nuggetsa, bo go brzydzi. Możesz, ja proponuję, że możecie zrobić deal, że wymienicie tego nuggetsa i może zjeść jeden z waszych pojemników.
Dobra, czy jeżeli zjem tego nuggetsa, oficjalnie wygraliśmy?
Nie.
Dobra, no to walić was.
Ej, panowie, nie, ja wypiję po prostu ostry sos. Cały, który jest w kubku, żeby nie jeść tego nuggetsa.
Dobra. Dobra. Fu, Ernest jest... O kurde. A! Dobrze.
On jest ostry jednak bardzo!
Dobrze. Jest! A!
Dziękujemy za oglądanie, do zobaczenia następnym razem
Łapki w górę. Suba zostawcie na tym kanale.
jutro o 18:00.
Tak, cześć.